Siemano, z tej strony Tomek, a dzisiaj będziemy drugi opening, jak widzicie, yy, na, tam było na pierwszym, yy, yy, ten, na pierwszym odcinku, yy, nie powiem wam co dropu, musicie sobie go pooglądać, a teraz będziemy łapkę w górę.
Kończy. I oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Najpierw przechodzimy, najpierw big boxy. No mamy tutaj trzy megaboxy, jak widzicie, raz, dwa, trzy, trzy big boxy i jedną małą skrzynkę. O, po, yy, napiszcie w komentarzach pozdro Igor, bo Igor wszystko wbijał w niej, a ja wbijam na tamtym koncie. I teraz mogę sobie otworzyć małą skrzynkę?
No, no dawaj, dawaj.
Nic nie wypadło. No jak zwykle, bo jest szczęście piękne. Teraz ty big box otwórz.
Okej, ja sobie tu właśnie, widzicie, otwieram beatboxa.
Trzy przedmioty.
sześćdziesiąt monet i trzy przedmioty, no i nic.
Nie ma nic. Nie ma nic, nie ma nic.
Teraz ty sobie otwieraj beatboxa.
No i już otwieram big boxika.
czterdzieści osiem monet, bardzo podejrzliwe, ale nic nie ma.
Nie. A ja otwieram jeszcze jednego big boxa, bo ty będziesz otwierał dwa megaboxy przecież.
Jak... Ale ja to, ja tu wiem, kupię, ja... Niech będzie.
Uwaga, tylko? Nie, nie ma nic, kurde.
Nie. Ty pierwszy otwierasz megaboxa.
Czekaj, tu mamy y, trzy, trzy megaboxy.
Otwieraj pierwszy megaboxa.
Trzy megaboxa. Uwaga, szósteczka, piąteczka.
Piąteczka.
Nie ma nic, kurde. Okej.
Nie ma nic. Teraz ja otwieram dwa megaboxy.
Ej, a jak, jak nic z tego nie będzie, to się zrajdujesz. Nie, ty, jak z tych megaboxów nic nie będzie, tylko nic?
Nie. Nie, no po prostu... Ja czekaj.
Ej, daj odwróć.
Co tam?
Nie. Trzeba było się pokręcić, co ty zrobiłeś?
Nie, proszę, proszę, szóstka.
Trzeba było się pokręcić.
No, nic nie ma.
Nie.
Niestety na tym koncie nic nie było.
No, niestety nie.
Ale może jeszcze wbiję za sześćdziesiąty level, sześćdziesiąty piąty i sześćdziesiąty ósmy. Tylko challenge na dziś to jest sto dziesięć łapek. Wtedy to wbiję i nagram kolejny odcinek.
No właśnie, więc ten odcinek był krótszy, ale mam nadzieję, że się spodobał. Pa!